Moją ideą było spotkanie się braci górniczej. Ta pierwsza myśl powstała 4 lata temu, kiedy wtedy zorganizowałem pierwsze spotkanie braci górniczej kopalni Pstrowski. No i w ostatnim okresie czasu pomyślałem, a dlaczego nie zrobić czegoś podobnego, ale na platformie całego Zabrza i spróbować zebrać brać górniczą, która dzisiaj jeszcze funkcjonuje, już poza górnictwem, ale funkcjonuje, byśmy się spotkali. To się udało. Ja jestem z tego bardzo rad. Dawni pracownicy kopalń, wszystkich kopalń. Od kopalni Zabrze, która była pierwszą kopalnią w Zabrzu, po Pstrowskiej, ostatniej kopalni Makoszowej, kopalnia Concordia, Ludwik, Guido i tak dalej. Również są przedstawiciele Muzeum Górnictwa Węglowego, bo ono tę tradycję będzie kultywować. To spotkanie i to zebranie, ta wymiana tych myśli, refleksji i też łatwych i trudnych, przyjemnych i tragicznych, sprzyja utrwalaniu tej więzi, kultywowaniu tradycji górniczej w Zabrzu. W tej części niematerialnej, bo ta część materialna to jest Guido, to jest sztolnia Królowa Luiza, to jest chociażby Szyb Maciej, czy inne obiekty pogórnicze, one są, one będą. Natomiast bardzo szybko zanika pamięć ta i ta tradycja niematerialna. I o to też mi chodziło, by póki my żyjemy, czynni górnicy jeszcze z ostatnich lat w przemyśle w Zabrzu, górniczym przemyśle w Zabrzu, żeby się spotykać, żeby przekazywać te refleksje, żeby je utrwalać.
Przybyłem na Śląsk w 1968 roku 1 marca po studiach do Mikulczyc. Pracowałem w Mikulczyce Rokitnica, później zostałem naczelnym inżynierem na kopalni Zabrze Bielszowice. Później po roku na kopalnię Dębieńsko. Po 6 latach wróciłem na Zabrze Bielszowice i byłem 8 lat. Także ewenement chyba jestem w skali światowej, ponieważ 14 lat byłem dyrektorem kopalni. W momencie, kiedy poszedłem na Dębieńsko, miałem 32,5 lat. Spotkanie odbieram bardzo pozytywnie, dlatego że tradycją górniczą są spotkania. Trzeba się spotykać. Historia Śląska nas powinna uczyć Polaków, jak ten naród ciężkie koleje losu przeżył. Dzisiaj są Ślązacy, którzy się tu urodzili. Ja im życzę, żeby tu zostali i rozwijali ten Śląsk.
234 lata historii. To jest coś nieprawdopodobnego. Kiedy myślimy o górnictwie w Zabrzu na Śląsku, nigdy tak głęboko nie spoglądamy.
A górnictwo to rozwój Śląska, to rozwój naszego regionu i naszego miasta. Rzadko pamiętamy o tym, że w Zabrzu było 8 kopalń. I te 8 kopalń dawało bogactwo tego miasta. Iluż ludzi było związanych z górnictwem. I tym bezpośrednio pod ziemią, ale ile ludzi pracowało w przestrzeni wokół górniczej, w księgowości, w administracji, w transporcie. To ogromna, ogromna rzesza, to ogromny budżet, który przecież napędzał rozwój śląskiej ziemi, zabrzeńskiego miasta. Pamiętamy przecież, że Zabrze było największą wsią w Europie. Od zaledwie 102 lat jesteśmy prężnie rozwijającym się miastem. Nie zapominajmy o naszej historii. Dzisiaj ze wzruszeniem patrzę na brać górniczą, patrzę na tych starszych ludzi, którzy są właściwie chodzącą historią. Oni pamiętają wiele wspaniałych historii. I powiem szczerze, że dziś z dumą patrzę na to, że 17 lat temu zawalczyłam o rewitalizację kopalni Guido, zawalczyłam o stworzenie wokół górnictwa tej przestrzeni związanej z wzmacnianiem informacji o naszym dziedzictwie postindustrialnym. Ile wspaniałych historii, ile wspaniałych wydarzeń. A to wszystko dziś chcemy uratować dla kolejnych pokoleń. Ludziom ciężkiej pracy dziś serdecznie dziękuję za wszystko, co dla śląskiej ziemi zrobili. Ale młodym pokoleniom dedykuję to wszystko, co poprzednie pokolenie zrealizowało. Wszystkiego dobrego.